Jak nazwiemy sytuację, w której jedna jakaś grupa, która jest w mniejszości, ma większe prawa i podlega specjalnej ochronie niż ma większość, która jest przymuszana do respektowania tych praw, na przykład pod szyldem tolerancji, bo mamy tu już lewa, też lewacką zamianę słów i pojęć, ma afirmować na przykład postawy dewiacyjne, więc zastanówmy się, jak nazwać taką sytuację, kiedy mniejszość ma większe prawa względem większości. No, otóż mamy do czynienia z dyskryminacją oczywiście, tej większości przez mniejszość, która będzie ciemiężyć w ten sposób tą większość, ale to nie jest, proszę Państwa, zwykła dyskryminacja. To w ogóle nie jest dyskryminacja, bo to jest dyskryminacja pozytywna. Dowiedziałem się o tym, biorąc udział w warsztatach antydyskryminacyjnych, a brałem w nich udział z pełną świadomością, wiedząc, z czym się muszę liczyć, na co się narażam, jakie zagrożenia dla mojego umysłu, logiki. Więc brałem udział w tych warsztatach w czasie, gdy pełnomocnikiem do spraw równego statusu kobiet i mężczyzn była pani Magdalena Środa, która tym pełnomocnikiem została w dwa tysiące czwartym roku. Poziom duraczenia i psychomanipulacji przechodził wówczas wszelkie pojęcie. Na portalu internet już niefunkcjonującym poświęciłem wtedy temu zagadnieniu sporo tekstów. No i tam właśnie dowiedziałem się, że taka dyskryminacja nie jest dyskryminacją, kiedy, dyskrym-, kiedy mniejszość ciemięży większość. Istotne jest to, kto brał udział w tym szkoleniu. No, w większości byli to pracownicy służb mundurowych, pracownicy zakładów penitencjarnych, pracownicy prokuratur i sądów. I za wyjątkiem jednego sędziego, który kontestował w trochę bierny sposób te idiotyzmy, to oni wszyscy bez słowa sprzeciwu te bzdury, absurdy pozaprawne w ogóle, z mową nienawiści włącznie, łykali, tak jak pewnie łykali wcześniej oni albo ich rodzice duraczenie marksizmem, leninizmem. <clears throat> A to był To była pierwsza połowa lat dwutysięcznych, czy środek lat dwutysięcznych, więc pewnie to się jeszcze tam w sądach w wymiarze sprawiedliwości głębiej przyjemy, przyjęło, co widzimy choćby po niektórych wyrokach. Najgorsze jednak w tym wszystkim jest też to właśnie ta zamiana pojęć, to duraczenie, to podkładanie pod słowa tolerancja pojęcia afirmacji. To się dzieje wszystko na wielu polach, to jest marsz przez kulturę, więc mamy dyskryminację, która nie jest dyskryminacją i, i to można przyrównać, podobnie jak i wiele innych kwestii, tak jak porównujemy sprawiedliwość ze sprawiedliwością społeczną, prawda? No albo jest sprawiedliwość, albo jej nie ma. Jak jest społeczna, to raczej jej nie ma. Demokracja i demokracja ludowa. No albo mamy demokrację, albo jej nie ma, bo jak już jest ona ludowa, to znaczy, że coś jest z nią nie tak, to znaczy, że ta zwykła jest niedoskonała i trzeba ją jeszcze jakoś tam uludowić, prawda? Znamy to uludowienie z P R L-u. Przynajmniej ja pamiętam, bo w tym okresie dorastałem jako dziecko. No i to też jest takie jak różnica między krzesłem a krzesłem elektrycznym. No to krzesło i to krzesło. No tu mamy dyskryminację, a tu mamy dyskryminację, która nie jest dyskryminacją. <clears throat> I wszystko to powyższe, co mówiłem do tej pory, to oczywiście przykłady mowy nienawiści. Dziś mową nienawiści będzie nazywanie dewiacji dewiacją, zaburzenia zaburzeniem, a wyrażenie jakiejkolwiek wartościującej, negatywnej, nieprzychylnej opinii o Żydach będzie obarczone poważnym ryzykiem, że zostanie się oskarżonym o mowę nienawiści, a, a antysemityzm już na pewno, zwłaszcza przez jegomościa, który ze stowarzyszenia, który jest poza granicami naszego kraju i jakoś nie może dojść do ekstradycji, chociaż jest o pospolite przestępstwa u nas oskarżany. Państwo pewnie wiedzą, o kim mówię. I wracając na koniec do antysemityzmu. Pojęcie to samo w sobie definiuje się przez sam fakt swojego istnienia jako coś rasistowskiego, oznaczającego, że naród żydowski w praktyce uważa się za nadludzi, którym, którzy powinni cieszyć się specjalnymi prawami względem i specjalną ochroną względem gojów, którzy mają im służyć. I światła Chanuki, zwłaszcza zapalone przez sektę żydowską Chabad Lubawicz, która w ogóle uznaje nas za stworzonych przez demony i podludzi? Zapalenie tych świateł w polskim Sejmie jest jakimś takim znakiem poddaństwa i zniewolenia, tak jak takim znakiem poddaństwa jest palenie ich przez prezydenta Żeleńskiego na Ukrainie, czy przez kolejnych prezydentów Stanów Zjednoczonych, chociaż tam akurat Żydów jest więcej niż w Polsce, chyba że o czymś nie wiemy. Dlatego naprawdę no, nie dajmy się tresować pałką antysemityzmu. Patrzmy na drugiego człowieka, ale miejmy też z tyłu głowy, czyje interesy, będąc u nas, on reprezentuje, żebyśmy nie wpuszczali lisa do kurnika, a przecież i u nas nie brak wszelakiej maści szabesgojów i innych renegatów. Módlmy się za nieprzyjaciół naszych, ale uważajmy. Nie chcę się powtarzać, bo już o tym pisałem, krótko tylko przywołam, że po chanukowym incydencie posła Grzegorza Brauna z Konfederacji Korony Polskiej mieliśmy festiwal hipokryzji i chciałoby się zapytać, czy świadkowie Jehowy, których jest nieporównanie więcej, mają jakieś swoje własne obrządki w polskim Sejmie, a może ateiści, których jest więcej, może muzułmanie, których jest więcej, może jacyś rosnący liczbowo starowiercy, którzy tam religie jakieś pogańskie próbują reaktywować. No a przede wszystkim, gdzie jest w tym miejscu, w tym Sejmie miejsce chociażby na święta nasze katolickie, chrześcijańskie. Przecież większość z nas jest katolikami i mamy obowiązek ten swój katolicyzm realizować w swoim życiu prywatnym i publicznym. Nie rozdzielajmy tych dwóch rzeczy. To jest modernistyczny fałsz. Owszem, mamy być tacy sami dla katolików i dla niekatolików, ale mamy też swoją postawą świadczyć. Więc teraz wyobraźmy sobie, jaki klangor by się podniósł, gdyby poseł Grzegorz Braun chciał odprawić w tym korytarzu sejmowym na przykład godzinki ku czci Najświętszej Maryi Panny. Chciałoby się też zapytać, gdzie byli ci wszyscy katolicy malowani, kiedy marsze wściekłych, ja to nazywałem sabatami czarownic, zwolenniczek mordowania nienarodzonych dzieci, profanowały świątynie z jakimiś szajbusami, wielgusami i innymi.
Zakłócały nabożeństwa. Przecież to było ohydne. Ja sam pamiętam, jak w, nie mogłem się przeżegnać wodą święconą, bo tam jakiś tampon był krwawy włożony. No o czym to tu mówimy? Gdzieście państwo wtedy byli? Gdzie był pan Hołownia, przepraszam za to językowe przytrzymanie, który mówił, że on jest za tym, żeby nie ścigać przestępstw takich jak obraza uczuć religijnych, żeby czegoś takiego nie było. A tu wszyscy jedny, jednym zgodnym chórem zawiązali chanukową koalicję, żeby tam wdeptać w ziemię posła Brauna i pokazać starszym i mądrzejszym na wyścigi tutaj, że my tu bronimy was w przódy po prostu jeden przez drugiego. No naprawdę, czy to jest polski Sejm, czy Sejm żydowski? Czy w Knesecie żydowskim mamy może jakąś szopkę bożonarodzeniową, tak jak oni mają tutaj swoje światła Chanuki? A przecież to jest Ziemia Święta, więc miejsce wydawałoby się bardziej stosowne do takich celów. No ale my jesteśmy pod ludźmi, oni są nad ludźmi, wiadomo, no a ja antysemitą. Dlatego dzięki posłowi Braunowi mogliśmy zobaczyć, skąd komu wyrastają nogi, a przynajmniej odnieść takie wrażenie. Dla tych, którzy właśnie tak głośno krzyczeli wtedy, czy może tak oburzają się też i w życiu prywatnym, osoby mniej, do osób mniej publicznych kieruję takie słowa. Jeśli żeście reagujecie teraz takim oburzeniem, a nie reagowaliście w obronie i przeciwko profanacji katolickich świątyń, jest taki ustęp z Apokalipsy świętego Jana. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni i ani gorący, ani zimny, chcę cię wyrzucić z mych ust. I jeszcze z Ewangelii świętego Mateusza. Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i czy nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twego imienia? Wtedy oświadczę im: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Weźcie sobie, panowie, te słowa do serca. Nie chcę się licytować z nikim absolutnie jako grzesznik na katolicyzm, czy jest większy, czy jest mniejszy, ale weźcie to sobie, panowie oraz panie, do serca w cichości własnego sumienia.
Co się zaś tyczy samego posła Brauna, na koniec, no to widać, że ten Sejm nie różni się zasadniczo od tego poprzedniego. No chciałoby się, żeby Sejm nie reprezentował, polski Sejm nie reprezentował interesów ukraińskich, nie był sługą narodu ukraińskiego, nie był sługą narodu żydowskiego, amerykańskiego, bo to wszystko widzimy. Chciałoby się, żeby wreszcie dożyć takich czasów, gdzie w polskim Sejmie będzie więcej takich Polaków, patriotów, jak poseł Grzegorz Braun, którzy będą troszczyć się o interes Polski. Choćby nawet kiedy nie mogą, bo jest ich mało, przez tak symboliczny gest jak pokazanie komu, skąd wyrastają nogi i że król jest nagi. Bardzo dziękuję panu Braunowi za ten incydent z gaśnicą. Mam jeszcze takie podejrzenie, czy może spostrzeżenie. Yy, otóż yy, przypuszczam w sposób graniczący z pewnością, że znaczny odsetek ludzi, mniej czy bardziej publicznych, które i prywatnych, które się tak oburzają na postępek Grzegorza Brauna, oburzają się tak dlatego, że gdzieś tam w głębi duszy zwyczajnie przyznają mu rację. Tylko nie chcą się do tego przyznać przed samym sobą. Bo nic nie gorszy tak jak prawda. Prawda? I jak mówi maksyma przywoływana, jak mówi maksyma przywoływana często przez Stanisława Michalkiewicza, nikt nie jest zadowolony ze swoich pieniędzy, ale każdy ze swojego rozumu. Więc nikt nie lubi wyjść na głupca, prawda? Nikt nie lubi, gdy jego mniemanie o czymś rozmija się z rzeczywistością. Kiedy fakty przeczą założeniom ideolo, tym gorzej dla faktów, prawda? Więc nikt nie lubi wyjść na głupca. Tymczasem wielu z tych panów wielokrotnie wyszło na głupców, no bo okazało się, że poseł Braun miał rację i jego środowisko, i również, i nieskromnie powiem ja, i w sprawie pandemii, i w sprawie Ukrainy, i ukraińskiego zboża, i w innych sprawach, i w tej sprawie też ma rację. Forma niektórych może oburzać, ale inaczej by to przeszło bez echa. I nijak się to ma naprawdę do zakłócania nabożeństwa w kościele. Więc skoro nikt nie jest zadowolony ze swoich pieniędzy, a każdy ze swojego rozumu i nikt nie lubi wyjść na głupca, no to trudno się do tego Przyznać, że się wyszło na głupca i łatwiej jest zgnoić tego, który nam pokazał, że król jest nagi, że wyszliśmy nago z mieszkania, że wyszliśmy na głupców. A tymczasem prawdziwa mądrość polega na tym, że kiedy już się popełni błąd, albo kiedy nie ma się racji w jakimś względzie, to żeby umieć się do tego przyznać, bo nie da się iść przez życie, nie będąc w prawdzie, przyjmując fałszywe założenia, potykamy się o własne nogi. Jeżeli przyjmiemy fałszywe wyobrażenia jakieś o prawie ciążenia, nie wiem, które są sprzeczne z rzeczywistością, którą my odrzucamy, to spadniemy w przepaść. Czy to będzie przepaść, do której się zbliżamy, spadniemy, czy to będzie przepaść wieczna. Więc mądry człowiek umie przyznać się do błędu, do pomyłki, do tego, że nie miał racji, że się głupio zachował, że może wyszedł na durnia, ale do tego trzeba być mądrym. Przeszkadza nam w tym miłość własna, czyli pycha. To jest też to, od, co oddala nas od Boga, a od czego nikt z nas nie jest do końca wolny. To trzeba przepracować, to trzeba cały czas przepracowywać. Yy, więc mądry człowiek, na tym polega mądrość, umie się przyznać do błędu, bo wszyscy tutaj na ziemi jesteśmy omylni. Natomiast głupiec będzie szedł w zaparte. I głupotą jest nie popełnić głupstwo, ale w tym głupstwie tkwić i nie chcieć się do tego przyznać. I to jest ta postawa części osób i źródło oburzenia niektórych osób oburzających się na posła Grzegorza Brauna. Ja sobie w tym wokół świątecznym i noworocznym okresie oraz Państwu życzę takiej właśnie mądrości na nowy rok, obyśmy umieli rozeznać, co jest prawdziwe, co jest fałszywe, a kiedy popełnimy błąd, abyśmy umieli się do tego przyznać.